Cześć, witam Was w nowym odcinku na kanale. Oczywiście będziemy grać w GeoGuessra i dzisiaj na tapetę bierzemy mapę stadiony w Polsce na trybie NoMove, bo tak jak gramy duelki na No Move'ie, to tutaj też będziemy sobie grali No Move'a, więc zaczynajmy. O kurde, stadion to jest, jak się nie mylę, Chrobry Głogów. Głogów, miasto w Dolnym Śląsku. Chrobry obecnie występuje w pierwszej lidze, ale jakoś im w tym sezonie jakoś się nie wiedzie za dobrze. Czy jest tu jakaś droga? Bo jesteśmy tutaj. I pierwsza 5K na naszym koncie. O! To jest ładny stadion. Jest to stadion, który znajduje się w Słubicach. Słubice, miejscowość przygraniczna. Obecnie jest, z tego co się nie mylę, tam jest chyba klub Pogoń Słubice, Polonia Słubice. I ten zespół teraz jest beniaminkiem trzeciej ligi. Tak mi się wydaje. Mogę się oczywiście mylić, bo aż tak małych klubów nie znam, ale no dobra, nie udało się 5000 zdobyć, ale 57 metrów odległości nie jest źle. Stadion aktualnego mistrza Polski, Jagiellonii Białystok, w miarę nowy i jesteśmy tutaj. O, i kolejne 5K i pasuje. Co to jest za stadion? To jest bodajże stadion żużlowy Wybrzeża Gdańsk. Wybrzeże Gdańsk w ostatnim sezonie jeździło w pierwszej lidze żużlowej, czy tam w drugiej ekstralidze, jak to się nazywa. Ale niestety z tego, co się orientuję, chyba spadli z ligi. Uhuhu, gdzie jest stadion? To będzie ten stadion? To nie będzie ten stadion. Gdańska nie znam za dobrze, więc zaraz spróbuję znaleźć po zoomie, a jak nie, to Magnum Arena. No niestety, stadion był tutaj, trochę punktów stracone. Jedziemy dalej z kolejną lokacją. Jest to stadion Zawiszy Bydgoszcz. Na tym stadionie miałem okazję być w tamtym roku podczas meczu pucharowego Lech Poznań, Zawisza Bydgoszcz, znaczy Zawisza Bydgoszcz, Lech Poznań. I ten stadion, z tego co się orientuję, jest gdzieś od północy. Tak, on jest tutaj. I tu jest główna droga, czy jesteśmy gdzieś tu? Opa. No, wynik 24 899, co nam daje aktualnie 18 miejsce. A nie, to jest na Move'ie, a na NoMove'ie aktualnie daje nam to pierwsze miejsce. No ale jeszcze podejmę jedną próbę spróbowania wbić 25 tysięcy punktów. No to zaczynamy. Okej. Trzecia liga. Nowy Targ. Jest to stadion Podhala Nowy Targ. Obecnie chyba cały czas trzecia liga. Nowy Targ jest tutaj. No, bardziej chyba utytułowaną drużynę mają w hokeju. Niestety pomyliłem stadiony. Tak mi się śpieszyć chciało i niestety się nie udało. Chodzież. Chodzież jest to miejscowość, która znajduje się w Wielkopolsce, na północy Wielkopolski. No nawet mają stok narciarski. I teraz znaleźć stadion w tej Chodzieży. O, nawet mają dzielnicę, czy tam miejscowość obok nazywa się tak samo jak wielka dzielnica w Poznaniu. O, tu jest stadion Polonii. O, prawie 5K. O kurde, co to jest za stadion? Piłkarski. Ale z torem chyba żużlowym? Tak wygląda, jakby dookoła był tor żużlowy. Duże miasto. Tam jest duży stadion. Dobra, wydaje mi się, że to jest stadion żużlowy Motoru Lublin. Lublin, przepraszam. Aktualnego mistrza Polski w żużlu. O, tylko gdzie on się znajduje? Widać całą panoramę miasta. Akurat w Lublinie nigdy nie miałem okazji być. Chociaż kto wie, może w tym sezonie uda mi się dojechać do Lublina, gdyż zespół z Lublina gra w Ekstraklasie.
Aha, dobra. Mała pomyłka, ale niestety ścigam się z czasem i głupie błędy popełniam. Miejski stadion sportowy. Niestety nie widać kogo imienia i gdzie. Ale kurde, wydaje mi się, ale to jest jak gdyby taki strzał, że może być to stadion w Babimoście, bo gdzieś widziałem zdjęcie, że mają bardzo ładną jedną trybunę. A Babimost jest tutaj. I Babimost słynie z tego, że w tej miejscowości jest najmniejsze lotnisko pasażerskie w Polsce. No niestety był to stadion Pilicy Białobrzegi. I ostatnie honorowe podejście. Mały stadion. Panini Arena. Dobra, to jest chyba nowy stadion Ruchu Radzionków. Ruch Radzionków bodajże Radzionków jest obok Bytomia. Co mogę powiedzieć o Radzionkowie? Mogę powiedzieć tyle, że bodajże na początku 2000 lat grali jeden lub dwa sezony w Ekstraklasie, a stadion, na którym wtedy grali, no, został zburzony pod jakiś market. Nie wiem, kurde, nie widzę. Tu jest stadion Polonii. Radzionków. A tu jest Radzionków. Dobra. Kompleks sportowy Orlik, to będzie to? Aha, jednak to był stadion Goczałkowice Zdrój, czyli klubu Łukasza Piszczka. No nic, to dziękuję za oglądanie tego szybkiego odcinka. Kończymy z wynikiem 24 899, 100 punktów zabrakło do maksa. No i może w przyszłości uda nam się pobić ten wynik. Jak się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji.